Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Już zaczynamy dzisiejszą audycję. Temat dla reportera. No i czekamy na telefony, drodzy słuchacze. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Czekamy, czekamy z Iwoną Mierzwiak w studio w Lubinie. Dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jest. Wszystko dobrze na łączach. No to świetnie. Iwona, już tak. Na dobry początek audycji odbieramy pierwszy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Taki problem, proszę panią, ja dzwoniłem w poniedziałek odnośnie zieleni przy przystankach na placu Tysiąclecia. Tam stoją w tych skrzyniach te drzewka obok, to wszystko uschnięte, nikt tam, nikt tego nie podlewa. Beton, beton, jeszcze raz beton.
Zieleń na przystankach autobusowych, Plac Tysiąclecia.
Plac Tysiąclecia, na całej rozciągłości wszystkie te pojedyncze, które są przy ulicy i te, co są w tych donicach drewnianych, to jest wszystko uschnięte. Tłumaczenie, że to gwarancja, to, to chyba nie ma sensu sadzić i wyrzucać.
No dobrze, zapisany temat, zapytamy.
No ja w poniedziałek dzwoniłem, ale się nic nie zmieniło, nikt tam nie był.
Aha, o dobrze, od poniedziałku nic się nie zmieniło w tej kwestii.
No jeszcze nie wiem, jak, jak wygląda y, park Sapera, tam przypuszczam, że może być podobna historia. A ja tak obiecuję, że policzę na jesień wszystkie padnięte te nowe nasadzenia i przekażę panu prezydentowi poznańskiemu, ile z tych drzewek się uratowało, bo mówił, że jest tyle nasadzeń, a ile z nich rzeczywiście będzie rosło. To policzę i na jesień przekażę takie informacje.
Dobrze, to my też będziemy czekać na taką analizę od pana w temacie dla reportera. Bardzo dziękuję za telefon.
No, miłego dnia, do, do usłyszenia.
Miłego dnia również życzę. Do usłyszenia, serdecznie pozdrawiam. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. No i proszę bardzo, początek audycji z pierwszym telefonem. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze przypominam. No i proszę bardzo, już odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja do pana przed chwilą tu dzwonił. Nie ma pan racji. O godzinie siódmej trzydzieści osiem był e, ciągnik razem, nie wiem jak z tą beczką na wodę i wszystkie drzewka były podlewane.
Dzisiaj po siódmej.
Także pan się myli. Oczywiście dzisiaj.
Mhm, no to mamy świeżą informację.
Że jest zadbana zieleń.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za tę odpowiedź. Serdecznie pozdrawiam. No proszę bardzo, świeżutkie informacje od słuchaczki. Bardzo się cieszę, że jest akcja, jest reakcja, jest wymiana. Bardzo mi się to podoba. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Temat zieleni w takim razie mamy załatwiony już. No dobrze, to w takim razie w Lubinie mieliśmy bardzo ciekawy ostatnio temat, temat parkingu niestrzeżonego, który no, jest kłopotliwy z tego względu, że nie działa tam oświetlenie i było pytanie, czy poprawi się tam sytuacja? No i Iwona, dobrych wieści to ty raczej nie masz na ten temat.
No raczej nie mam. Jak się dowiedzieliśmy w Urzędzie Miejskim, w tym roku nie planuje się w tym miejscu wymiany oświetlenia. Na tym parkingu stoją lampy starej generacji, które nie są własnością miasta. Trzeba je zlikwidować i zaprojektować nowe oświetlenie. Urzędnicy jednak obiecują, że pochylą się nad inwestycją. Być może zostanie ona zrealizowana w przyszłym roku. Natomiast w następnym tygodniu parking zostanie uprzątnięty, a trawa, która zarasta, a zarasta, wierz mi, bo byłam tam i robiłam zdjęcia, będzie skoszona. Także na razie tutaj no, muszą uważać kierowcy, którzy parkują tam auta, bo z tego, co nam relacjonował jeden z mieszkańców, w tym miejscu również zdarzają się różne rzeczy, choćby kradzieże paliwa czy katalizatorów.
No właśnie, to, to ta ostatnia kwestia jest taka niebezpieczna, więc no, byłoby dobrze, gdyby mhm. jednak no może prędzej udałoby się temat załatwić. No ale skoro są takie zamiary, że w tym roku to nie, no to chyba, chyba trzeba pilnować tego w przyszłym roku koniecznie. dwadzieścia minut po godzinie dziewiątej. Dalej czekamy na wasze kolejne zgłoszenia i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. W ostatnim serwisie lokalnym o godzinie dziewiątej była mowa o zagajniku w pobliżu Książąt Oleśnickich w Głogowie. No, śmietnisko tam się zrobiło i faktycznie nasz redakcyjny kolega tam zrobił zdjęcia i to możecie zobaczyć w naszym portalu miedziowe kropka p l. Śmieci dużo. Butelki, plastiki, puszki, różnego rodzaju rzeczy, ale mamy zapewnienie z Urzędu Miasta w Głogowie, że w przyszłym tygodniu ten teren zostanie posprzątany. No i cóż, no w tym tygodniu mam wrażenie, że sporo było tematów, które zgłaszaliście, drodzy słuchacze. Iwona, czy ty jeszcze masz jakiś temat ciekawy z Lubina?
Tak było. Mhm. Ja zgłosiłam, ja zgłosiłam temat z Polkowic i to dwa tematy z, z Polkowic. Tam chodziło między innymi o park przy Dąbrowskiego. No zostało tam pięknie zrewitalizowane to, miast, te miejsce, ale nasadzenia setek kwiatów i bylin więdną w oczach. Jest sucho rzeczywiście. Jeden ze słuchaczy powiedział, że tam się nie podlewa, a przecież tyle pieniędzy w to zainwestowano.
Zgłosiłam ten temat i zgłosiłam również usuchające drzewka przy ulicy Kolejowej naprzeciwko Dino, też również w Polkowicach. Tam też pani dzwoniła, że te drzewka też więdną i są zapleśniałe.
Mhm. No niestety pogoda nie rozpieszcza i, i myślę, że osoby, które mają jakieś ogródki działkowe czy mieszkają w domkach, też pewnie narzekają na to, że jak się nie podleje, to nic dobrego nie ma z roślinności. No taki mamy klimat, ktoś <laughs> kiedyś powiedział. No i to powiedzenie się sprawdza.
No, ktoś kiedyś powiedział.
Tak, właśnie.
Dokładnie tak jak mówisz.
Moi drodzy, jeśli chodzi o jeszcze inne tematy, no to też mamy odpowiedzi w kwestii innych tematów. Muszę zajrzeć do mojej ściągawki, bo tutaj mam przesłane informacje. Ulica Lotników w Głogowie na osiedlu Słonecznym była zgłaszana. Dosyć wąska ulica, zastawiona samochodami, nie ma możliwości wyminięcia się. No i słuchacz zasugerował, by zrobić tam ulicę jednokierunkową albo zakaz zatrzymywania się i postoju. No i jaką mamy odpowiedź? Taka ewentualność zostanie przeanalizowana w szerszym kontekście, gdyż zmiana w tym zakresie wiązać się musi ze zmianą organizacji ruchu nie tylko na ulicy Lotników, ale też części osiedla Słonecznego, więc będzie sytuacja analizowana. Kiedy zapadnie jakaś decyzja w tej kwestii, no to się okaże. dwadzieścia dwie minuty mamy po godzinie dziewiątej. Drodzy słuchacze, my tak opowiadamy z Iwoną o różnego rodzaju tematach, ale cały czas też czekamy na wasze telefony. W każdym momencie możecie się włączyć do nas, zadzwonić i dodać jeszcze nowy temat. A może chcecie wysłać kwiaty i motyle w ramach podziękowania, jeśli już jakiś temat został pozytywnie zrealizowany, to jak najbardziej zachęcamy do tego również. Głogów, jeszcze jeden temat za torem motokrosowym, sucha topola do wycięcia, taki był temat zgłoszony. Usunięcie topoli zlecono firmie G P K Głogów z terminem realizacji do ósmego sierpnia. Także po ósmego sierpnia można ewentualnie zadzwonić i nam dać znać, czy została usunięta, czy też nie, czy zostało wycięte to drzewo. Jakie jeszcze były tematy w ostatnim czasie? Był temat w Głogowie dotyczący ulicy Długosza. Długosza dwadzieścia dwa. Tam dziura była zgłaszana. I mamy odpowiedź. Prace dotyczyły, bo były tam prace robione na ulicy Długosza, ale do tego tematu za chwileczkę wrócę. Teraz odbiorę telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam. Chciałbym się zapytać w sprawie obrońców pokoju wiaty pod blokiem. Czy coś się tam ruszył, jakiś temat, czy jest jakaś informacja?
Proszę podać dokładniejszą lokalizację.
Na śmietniki.
Obrońców pokoju ile?
piętnaście, blok numer piętnaście.
piętnaście. Blok numer piętnaście.
Tak.
Eee, Momencik, momencik.
Dzwoniłem dwa tygodnie temu w poniedziałek. Czy jest jakaś informacja co do tego?
Wiata pod blokiem, jeśli chodzi o śmietniki, tak?
Tak, bo stoją tutaj samopas, latają po parkingu tylko przedszkola siódemki.
Koło przedszkola. Dobrze, spraw, sprawdzę, sprawdzę czy, czy mam już na ten temat jakąś odpowiedź, ale nie widzę.
Tak.
W takim razie, w takim razie proszę jeszcze nas słuchać, proszę się uzbroić w cierpliwość. Dziś jest piątek, no to po niedzieli mam nadzieję, że już będzie odpowiedź na ten temat. Ale ja sobie jeszcze dopiszę, w razie czego dla przypomnienia. Ulica Obrońców Pokoju w Głogowie, Obrońców Pokoju piętnaście, potrzebna jest wiata pod blokiem, jak idzie o śmietniki.
Dokładnie tak.
Dobrze, no to ja zanotowałam.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia, miłego dnia.
Do usłyszenia. Serdecznie pozdrawiam, też miłego dnia życzę. dwadzieścia pięć minut mamy do, po godzinie dziewiątej, a to jeszcze dużo czasu. Do dziewiątej czterdzieści pięć, bo do dziewiątej czterdzieści pięć tak właśnie czekamy na wasze telefony, kolejne zgłoszenia, kolejne tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka.
Jeszcze sporo.
Dobrze, to ja wrócę jeszcze do tej ulicy Długosza. Tam były robione prace na odcinku drogi od ulicy Chopina do ulicy Morcinka na ulicy Długosza i zostały już zakończone. Obecnie trwają tam roboty e, związane e, z utwardzeniem gruntów przynależnych do właścicieli nieruchomości przyległych do budynków. Właściciele tych nieruchomości robią to w swoim zakresie i na swój koszt, natomiast dziura przy ulicy Długosza dwadzieścia dwa zostanie zidentyfikowana i w przypadku takiej konieczności wypełniona. O, taka jest odpowiedź.
O proszę.
No właśnie, więc chyba pozytywne mamy jak na razie.
Urzędowa.
<laughs> No urzędowa, ale chyba raczej w większości to są pozytywne informacje. No i jeszcze mamy jakiś temacik? Tak, jeszcze jest jeden temat, ale to za chwileczkę, bo kolejna osoba do nas dzwoni, więc odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie, dzwonię z Lubina.
Słuchamy.
Tu jest taki park aliantów tak zwany. I tak szłam wczoraj, patrzę, a tam takie cztery lipy wycięte są.
Jest.
I pytanie takie, komu to przeszkadzało i dlaczego to musieli wyciąć?
Dobrze, sprawdzimy i zapytamy się w urzędzie.
Halo?
Iwona mówi, że zapyta w urzędzie, zainteresuje się tematem.
To jest naprzeciwko Izby Wytrzeźwień. I tam później jeszcze na tej trawie, na tej łączce jest takie duże drzewo wycięte. I tak patrzę, jak te odpady to z drzewa to piłowali, było poprzykrywane tak gałęziami, żeby to widać nie było. Mnie aż, aż zatkało, bo tam człowiek chodzi odpoczywać sobie po południu.
I według pani te lipy były w dobrym stanie, nie były jakieś uschnięte czy uszkodzone?
No nie wiem, nie wiem, jak to tak jest możliwe. Nie, to jest taki ciąg lip był.
Mhm.
Na samym rogu, zaraz przy głównej tej, takie cztery piękne stały. Przecież to, to nie, nie wiem, nie rozumiem tego.
Dobrze, sprawdzimy to.
Dobrze, no to sprawdzimy.
Jeszcze jedno, właśnie a propos tego parku, jak to psy wyprowadzają, są godziny wyprowadzania tych psów, nie?
Mhm.
No to, to naprawdę tam tyle osób chodzi, a jest tabliczka, zakaz wprowadzania psów. Ktoś mądry był i sobie to zakleił.
O.
Jazdą. No i tak ci ludzie chodzą z tymi psami tam też, no, no.
No, to tylko tyle. I ciekawa jestem o te drzewa, bym prosiła o odpowiedź, dobrze?
Dobrze. To Iwona, y,
Dziękuję bardzo.
Dobrze.
Do widzenia.
dziękujemy, do usłyszenia. I Iwona mm, zgłasza się, że zainteresuje się tym tematem, no i tą może zaklejoną e, tabliczką też trzeba by się zainteresować. Chyba że to już jest y, przyzwolenie, może to tak ma być.
Tak, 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 zobaczę.
No to ty się, ty się wszystkiego na pewno dowiesz <laughs> i dasz, dasz znać oczywiście słuchaczom.
No, sprawdzimy, zapytam się. Na pewno.
Więc mamy kolejny temat, tym razem z Lubina. Oczywiście, drodzy słuchacze, dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego Lubin, Polkowice, Głogów, jeszcze inne miejscowości w Zagłębiu Miedziowym. Można zatelefonować, zgłosić swój temat, jak najbardziej. Zapraszamy. Kwiaty i motyle można wysyłać też oczywiście w ramach podziękowania. Dobrze, jeszcze jeden temat, do którego chciałabym przejść. Temat miejsc dla osób niepełnosprawnych. To w Głogowie były takie zgłoszenia. Mieszkańcy zwracają uwagę, że jest sporo miejsc, które mają tylko znak, a nie są miejsca pomalowane na niebiesko na asfalcie. I pytanie, czy tak zostanie, czy będą miejsca dla niepełnosprawnych oznaczone znakami poziomymi. Jaka jest odpowiedź? Uzupełnianie oznakowania poziomego jest systematycznie realizowane. Czyli tam, gdzie nie ma takiego oznakowania, no to trzeba poczekać. Powinno być i w czasie jakimś powinno się pojawić. W jakim konkretnie, no to nie znamy odpowiedzi, ale mamy zapewnienie, że systematycznie to jest realizowane. dwadzieścia dziewięć minut po godzinie dziewiątej. Na razie nikt nie dzwoni. Jeszcze nikt nie dzwoni. Jestem tego pewna, że jeszcze nikt nie dzwoni, ale jeszcze pewnie sporo telefonów pojawi się w dzisiejszym temacie dla reportera i to na pewno po przerwie, krótkiej przerwie. I to jest druga część dzisiejszego tematu dla reportera. Iwona Mierzwiak w studio w Lubinie razem ze mną czeka na telefony i kolejne zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. Trochę w tej pierwszej części z Iwoną się nagadałyśmy, poopowiadałyśmy o tym, <laughs> czego się dowiedzieliśmy, czego dowiedzieli się nasi reporterzy, jakie odpowiedzi uzyskali na tematy, które wam, które nam zgłaszaliście.
Tak.
My czekamy oczywiście na kolejne. To teraz coś czuję, że będziemy przechodzić do części kulturalnej w naszym regionie. Jeśli nie będzie telefonów, będziemy opowiadać o tym, na jakie wydarzenia się wybieramy. A to jest taki weekend, no już trochę pod znakiem Powstania Warszawskiego, rocznicy Powstania Warszawskiego, ale o tym to za chwileczkę. Teraz odbierzemy kolejny telefon w dzisiejszej audycji. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Mówiła Pani o znakach poziomych, że będą sukcesywnie wykonywane i malowane.
Mhm.
Ale ustawa odnośnie znaków poziomych, czyli malowania kopert na niebiesko, wyszła siedem lat temu. Miasto ma jeszcze dużo czasu na to? Chciałbym się spytać. Takie tłumaczenie, że będą sukcesywnie. Ustawa mówi wyraźnie.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Pozdrawiam bardzo serdecznie, ale czy ustawa podała termin, do kiedy ma być to zrealizowane? No tego to nie wiem, musiałabym się zagłębić w ustawę. No takie mamy zapewnienie, że systematycznie będzie to realizowane. W jakim tempie? No nie jestem w stanie odpowiedzieć i, i nie wiem tak naprawdę, czy Urząd Miasta ma jakiś wyznaczony termin realizacji takiego przedsięwzięcia. No, by jak najprędzej było to zrealizowane, żeby miasto nie musiało po prostu do tego tematu wracać, bo przecież rzeczy do robienia dookoła jest zawsze, zawsze dużo. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. No i jeszcze czekamy na kolejne telefony. Drodzy słuchacze, do dziewiątej czterdzieści pięć temat dla reportera trwa. Ten weekend trochę pod znakiem, tak jak wspominałam, rocznicy Powstania Warszawskiego i w naszym regionie będą miały miejsce różnego rodzaju wydarzenia. W Lubinie między innymi też będzie wydarzenie. Piąty bieg w godzinę W, ale nie pierwszego sierpnia, a w niedzielę trzydziestego pierwszego lipca. Ten temat, tak właśnie, ten temat w naszym portalu miedziowe kropka p l można odnaleźć.
trzydziestego pierwszego.
Namawiamy i zapraszamy do udziału w tej imprezie, zwłaszcza że jest cel charytatywny tego biegu, wsparcie dla czteroletniej Nataszy z Lubina, którą czeka droga operacja serca. Dlatego zapraszamy, zachęcamy. trzydziestego pierwszego lipca, piąty bieg o godzinie W. To w Parku Leśnym w Lubinie. W Polkowicach też piękne wydarzenia i to w weekend, i w poniedziałek różnego rodzaju wydarzenia. I te wydarzenia nie tylko będą dotyczyły akurat Powstania Warszawskiego, więc ci, którzy lubią historię, to myślę, że będą usatysfakcjonowani, jeśli chodzi o te wydarzenia w naszym regionie. Zawsze jeszcze można zaglądać, zaglądać do naszego portalu miedziowe kropka p l, do działu Nie Przegap i do zakładki Co, gdzie, kiedy. Iwona, ty na jakie wydarzenia wybierasz się w ten weekend?
Ja się wybieram właśnie na, do Polkowic, na rekonstrukcję wydarzeń historycznych w parku. To jutro właśnie. I będę także na wydarzeniu kolarskim w Grębocicach w Obiszowie.
A no właśnie, M T B, to też jest istotna e, informacja, że takie zawody będą w ten weekend.
Tak. Dwudniowa impreza.
Gmina Grębocice przygotowuje się właśnie już bardzo intensywnie do kolarskiego weekendu w Obiszowie, trzydziestego do trzydziestego pierwszego lipca. No więc, drodzy słuchacze, też spodziewajcie się, że niekiedy mogą występować utrudnienia w ruchu drogowym, ale to zazwyczaj nie są jakieś takie bardzo uciążliwe utrudnienia, więc myślę, że damy sobie radę w ten weekend M T B, w ten najbliższy weekend, ostatni weekend lipca.
Tak.
Ten temat też znajdziecie w naszym portalu miedziowe kropka p l, więc też zaglądajcie do nas. I w dziale Nie Przegap też odnajdziecie informacje na ten temat. A ty jeździsz na rowerze, Iwona?
Nie, mam problem z kolanem. <laughs> Kiedyś jeździłam bardzo dużo. <laughs> Teraz niestety nie.
Czyli już dzisiaj nie wzięłabyś udziału.
Jak chodzę, to mnie chrupa.
A, to ja mam podobnie.
Nie, nie, nie. W takich mart... Tak? <laughs> No właśnie. No, z kolanem jest ciężko.
Maratony to nie. No dobrze, to w takim razie odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałam zgłosić na Staszica, gdzie jest płatne parkowanie. Są lipy, które po prostu rysują samochody, karoserię. Czy można by było jakoś zainterweniować, żeby służby obcięły te opadające gałęzie?
Na ulicy Staszica?
A to...
Tak.
A w jakim mieście?
Naprzeciwko bloku
Właśnie, a jakie, a jakie miasto?
Głogów.
Głogów, dobrze. Naprzeciwko bloku pani mówi, tak?
Naprzeciwko tego bloku, no kiedyś stoczniowy się nazywa.
Tego, no, no, ten, ten, który ma cztery ulice.
Tak.
Dobrze, dobrze, okej, to już, to już jestem w domu, że tak powiem. Już wiemy, o które miejsce mniej więcej chodzi. Dobrze, lipy em, są rozrośnięte na tyle, że rysują samochody, które parkują na tej strefie płatnej, tak?
Tak. No to jest płatny parking, wie pani, no to to jest bardzo niekomfortowe, nie? Żeby, żeby tak nisko opadały te gałęzie.
Mhm, mhm.
Że już zgłaszałam to do y, dyrektora y, tych obiektów, ale no niestety nie ma żadnej reakcji.
Dobrze, to w takim razie temat... Mhm, dobrze, no to w takim razie my się dopytamy jeszcze o, o te lipy. Czy można by coś w tej kwestii zrobić? No dobrze by było, żeby samochody się nie rysowały.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję, serdecznie pozdrawiam. Dziękujemy za kolejny temat w dzisiejszej audycji. trzydzieści sześć minut po dziewiątej. No to jeszcze chwila jest, jeszcze, a teraz to już dokładnie trzydzieści siedem minut. W takim razie mamy jeszcze osiem minut audycji. Zapraszam, zachęcam. W takim razie siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jeszcze można zatelefonować, zgłosić kolejny temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarzy Radia Elka. Zaglądajcie też do naszego portalu miedziowe kropka p l. Tu też y, możecie przeczytać o tych tematach, które zgłaszaliście. E, tutaj przeczytacie, czego się dowiedzieliśmy. O właśnie, był taki gorący temat. Pociągi. Pociągi e, na linii e, Głogów, Leszno, Leszno, Głogów.
Tak.
No problem z tym pociągiem od dłuższego czasu i mamy kolejne zapewnienie, że od tego weekendu powinno być wszystko dobrze. Wszystko wskazuje na to, że od soboty powróci połączenie kolejowe na trasie Leszno-Głogów. Pasażerowie nie będą musieli już korzystać z zastępczej komunikacji autobusowej. Szczegółowo to jest wytłumaczone, skąd te problemy w naszym portalu miedziowe kropka p l, więc gorąco zapraszam. No to miało się poprawić już w ostatni weekend, ale tak się nie stało. Dlaczego? No to właśnie przeczytacie już w naszym portalu. Jest zapewnienie, że w ten weekend powinno być już wszystko dobrze. Ja myślę, że wy po weekendzie dacie nam znać, czy jest dobrze, czy też nie. Będziemy czekać na wasze wypowiedzi w tym temacie.
Tak.
Myślę, że nawet jeśli wróci pociąg, to i tak niesmak wśród pasażerów pozostanie, bo to trochę długo trwało. Takie Takie, no nie powiem atrakcje, bo to żadna atrakcja.
Długo, długo. Ponad miesiąc mi się wydaje.
Tak, też myślę, że to w okolicach miesiąca już mogło się przeciągnąć, bo to żadna atrakcja jechać do Leszna na przykład, a tam już nie ma pociągu, na który właściwie się chciało przesiąść, bo opóźnienia były naprawdę duże, tak jak zgłaszali nam słuchacze.
No na pewno, na pewno.
No miejmy nadzieję, że w końcu ta sytuacja się poprawi i że faktycznie od tego weekendu będzie znacznie lepiej. dwadzieścia dwie minuty mamy do godziny dziesiątej, więc coraz mniej czasu w temacie dla reportera, ale jeszcze można telefonować, więc zapraszamy, zachęcamy. Dzisiaj jeszcze nie było kwiatów i motyli wysyłanych. Może się jeszcze pojawią.
No, nie było, nie było.
No właśnie, właśnie.
No, a tutaj słuchaj, też napisałam o tym, że lada chwila rusza drugi etap rewitalizacji zabytkowego parku na Dolnych Polkowicach.
O, właśnie.
Tam powstaną ścieżki z mineralnych nawierzchni, ławeczki, latarnie, kładki. No i będą też nowe nasadzenia. Zaplanowano pięćdziesiąt nowych drzew, posadzono zostanie czterysta krzewów oraz ponad trzydzieści tysięcy bylin. Tylko pytanie, mam nadzieję, że to nie będzie usychać.
Właśnie, to jest zawsze ten problem. No, nie chcę się powtarzać, <laughs> ale, ale klimat jest taki niesprzyjający ostatnio.
No właśnie.
No właśnie, tych, tych dni jest susza.
No jest susza niestety.
No teraz w sobotę ma popadać, twierdzą synoptycy, zresztą już dzisiaj wieczorem ma popadać. Zobaczymy, jak to będzie, ale to tak jak jeden dzień na dwa tygodnie, to trochę za mało, to znacznie za mało i chciałoby się, żeby tej wody było więcej.
Dobrze. Za mało.
Nawet jeśli są osoby, które zbierają deszczówkę, to pewnie tej deszczówki nie za wiele jest, więc nie na długo wystarcza, tak coś mi się wydaje. No jest problem z suszą, jest problem z, z roślinnością, a mieszkańcy naszego regionu bardzo, bardzo chcą odpoczywać jednak w zieleni i, i te parki są dla nich takim dużym, dużym wytchnieniem i nie ma się co dziwić. Każdy chciałby w cieniu poodpoczywać, zwłaszcza kiedy są upalne dni, a takie upalne w przyszłym tygodniu też mają powrócić, więc no pragniemy tej zieleni. Już betonu odechciewa się wielu osobom. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, pięć minut niecałe do końca dzisiejszej audycji, drodzy słuchacze.
Dokładnie.
No i w ten weekend jeszcze wielkie zmiany też w naszym regionie się szykują, bo właśnie jutro zaplanowano, że zniknie komin na Widziszowie. No to ja myślę, że będzie wielkie wydarzenie. Mieszkańcy Głogowa i jeszcze pewnie okolic zatrzymają się na moment, żeby to zobaczyć. Komin na Widziszowie ma zostać wysadzony jutro, trzydziestego lipca o czternastej.
Mhm.
Przeszkodą może być jedynie silny wiatr, ale wtedy wykonawca będzie czekał na tak zwane okno pogodowe.
Wow.
Tak nam opowiadał pan Arkadiusz Szymanik z firmy Ekomin, która zajmuje się tym wielkim wydarzeniem, no tak trzeba by powiedzieć, bo zmieni się widok bardzo. Wiele osób przyzwyczajonych do tego widoku, że kiedy się zbliża do Głogowa, no to, no to ten komin wystaje, taki punkt rozpoznawczy. No tego...
Tak samo jest właśnie z, w Lubinie.
No właśnie, tak to, tak to bywa.
No, w Lublinie na Legnickiej też stoi komin. I pamiętam, że zawsze tak było, że jak wracałam na przykład z kolonii, to jak już było widać komin, to wszyscy się cieszyli, o, jesteśmy już w domu. Także myślę, że to taki jest też, no, taka nieodłączna, um, charakterystyczna część miasta. Jak było widać komin, dojeżdżało się, to wiadomo było, że już dojeżdżamy do domu. No, u nas jeszcze komin stoi, u was już nie będzie stał, także <laughs> rozumiem was.
Mhm. <laughs> No tak, no tak. No zmienia, świat się zmienia po prostu. No i cóż, są tacy, którzy będą mieli wspomnienia z tym kominem, a będą tacy, którzy w ogóle nie będą <laughs> pamiętać takiej sytuacji i, i dla nich to nie będzie żadnej różnicy. Był komin, nie ma komina. No, po prostu. Pokolenia się zmieniają, czasy się zmieniają, no i widoki się zmieniają. A teraz jeszcze odbierzemy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, pozdrawiam. Ja chciałbym dopytać tylko, czy może jest informacja, może przeoczyłem, jak Państwo może żeście podawali, jeśli chodzi o ulicę Perseusza, ten warunkowy wjazd naprzeciw galerii. Coś wiadomo?
Mówi pan o bardzo słabo pana słyszę. Mówi pan o sygnalizacji świetlnej?
Tak, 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 tak.
Chodzi o ten odcinek, gdzie kawałek trzeba przejechać i pojawia się nowa, nowa sygnalizacja świetlna i zazwyczaj jest czerwone.
Nie chodzi o to, że bez sensu się stoi, żeby skręcić w Perseusza, jest tam wyznaczony pas do skrętu.
Mhm.
W tą ulicę to już temat był poruszany.
Mhm.
I no zastanawiające jest to, dlaczego nie można skręcić tego Perseusza, tylko sadzić kopcić ludziom pod oknami. Gdzie, gdzie w takiej ulicy jak Obrońców Pokoju ruchliwym są warunkowe strzałki, gdzie można wjechać, a w ulicę Perseusza <laughs> no, no nie można. No i to jest takie trochę...
Już, już, mi się, już mi się przypomina, jakiś czas temu chyba pan zgłaszał, żeby właśnie zieloną strzałkę tam ustawić z głównej, żeby można było skręcić w prawo w Perseusza.
Tak, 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 tak. Mhm.
Z tego co wiem, chyba jeszcze nie mamy odpowiedzi w tej kwestii, dlatego proponowałabym chyba po weekendzie, jak wróci Leszek Wspaniały z urlopu, bo z tego co pamiętam, to on przyjmował to zgłoszenie, to pewnie on będzie miał większą wiedzę, dlatego proponowałabym może nie od razu w poniedziałek, ale w wtorek, środę zadzwonić do tematu dla reportera i, i dopytać o ten temat.
Tak. No w porządku, dobrze, dziękuję, pozdrawiam, do widzenia, do usłyszenia.
Dziękuję również, pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia. I cóż, końcówka już audycji zostaje, dwie minutki, nie, minuta pozostała, ale może jeszcze ktoś tak na ostatnią chwilę.
Minuta już. Mhm.
Jakby, jakby to były na sam koniec audycji kwiaty i motyle wysłane, no to byłoby miło, ale to oczywiście nie jest obowiązkowy punkt programu, drodzy słuchacze. Jeśli macie ochotę komuś podziękować, gdy został już jakiś temat zrealizowany pozytywnie w naszym regionie, no to my dajemy takie możliwości, że wysyłamy kwiaty i motyle w eter, zawsze wtedy to miło się robi, a my cieszymy się, że poprawia się sytuacja po prostu w naszym regionie, w Zagłębiu Miedziowym, bo to tematy dotyczące Zagłębia Miedziowego. Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejscowości w naszym regionie. No dobrze, to już nie ma co przedłużać. Kończymy dzisiejszą audycję. Następna po weekendzie. W weekend rozglądajcie się, sprawdzajcie, co zostało poprawione. Um, przypilnujcie pociągu <laughs> relacji Głogów-Leszno. I po weekendzie słyszymy się w temacie dla reportera.
Tak.
Iwona Mierzwiak ze studia w Lubinie ze mną współprowadziła audycję. Bardzo Ci dziękuję.
Do usłyszenia. Dziękuję.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.